Kebsa zjedz, nie pytaj, po prostu zjedz. Była sobota, grzało miasto, ja po imprezie, klasyka jasno. W oczach neon, w sercu pustka, a w żołądku dramatyczna pustynia. Nagle ją widzę, stoi przy budce, w ręku falafel, wokół rewolucje. Zapytałem z łagodnym czy ostrym, odpowiedziała: z tobą to nawet z piekłem w bonusie. Kebsa zjedz, bo życie to głód. Jak nie miłości, to chociaż fryt z dwóch. W tym sosie czosnkowym tonę w snach, a ty masz więcej uroku niż kebab na pach. Kebsa zjedz, to nie jest żart, bo serce już woła, daj mi ten smak. Miłość przychodzi i czasem odchodzi, ale kebab, kebab nie zawodzi. Czułem się jak pita bez wnętrza, a ona przyszła jak mięso z pieca. Zwinęła mnie jak rulon w folii, a potem zapytała: sosik do woli. Rozmawialiśmy o życiu i bułce, czy woli baraninę, czy kurczaka w skórce. Powiedziała: z tobą mogę wszystko, nawet wege kebaba, jeśli będzie z serduszkiem. Kebsa zjedz, bo życie to głód. Jak nie marzenia, to przynajmniej głód. A ty jesteś jak pikle w kieszeni, nieoczekiwane, ale zmieniasz sceny. Kebsa zjedz, na ciepło na raz, a jak chcesz na pół, to wezmę i was. Nie każda historia ma happy end, ale każda noc ma kebab trend. Kebsa zjedz, bo życie to głód. Jak nie marzenia, to przynajmniej głód. A ty jesteś jak pikle w kieszeni, nieoczekiwane, ale zmieniasz sceny. Kebsa zjedz, na ciepło na raz, a jak chcesz na pół, to wezmę i was. Nie każda historia ma happy end, ale każda noc ma kebab trend. Kebsa zjecie to głód. Jak nie marzenia, to przynajmniej głód. A ty jesteś jak pikle w kieszeni, nieoczekiwane, ale zmieniasz sceny. Kebsa zjedz.